Halo, halo, hej, cześć i czołem, dzień dobry moi milusińscy, witam Was w kolejnym odcinku w nowej, krótszej wersji. Zmiany na wiosnę zaszły i cóż zajdzie w dzisiejszym odcinku? Otóż przyszły do mnie gorące nowości z drogerii Madlen, nowości, które poniekąd także będą moim pierwszym razem. Jest to kategoria produktów, które traktowałam, nawet nie traktowałam, bo ja nawet nie testowałam, nie miałam, ale buduje napięcie, czujecie to, nie? Także mowa tutaj o kosmetykach mineralnych, podkładach, różach oraz rozświetlaczu. Będę Wam się tutaj starała dzisiaj Wam pokazać i ze strony poniekąd laika, no bo tak jak mówię, nie testowałam nigdy, bodajże nigdy i nie miałam styczności z kosmetykami mineralnymi. I także dzisiaj chciałabym Wam pokazać, przedstawić najnowszą paletę od Dessi z samymi matami. Także tutaj pantera ta dzisiejsza jest nieprzypadkowa, bo myślę, że zrobię jedno oko w stylu smoky, a drugie oko w stylu glamour. No i w samych matach będę się tutaj chciała jak najbardziej skupić na paletce. Więc już Wam pokazuję, jak ona się prezentuje w środku i w ogóle cieszy mnie, że dzisiejszy odcinek jest odcinkiem po polsku, bo zarówno i Dessi, i Amilie jako kosmetyki mineralne i Paese, bo jeszcze nie przeszłam do nowych pudrów, nowych, odmienionych, stare, ale nowe, odmienionych pudrów mgły pudrowej, ściślej mówiąc od Paese, ale dobra, miało być o Dessi, więc najpierw rozpoczynam, proszę bardzo, zapraszam, zerknijcie, jak prezentuje się ostrość tutaj, o, cyk, jak prezentuje się paletka. Widzicie, same maty, zarówno i chłodniej, i cieplej, i jaśniej, i kontrastowo, no bo bardzo jaśniutki, no i tutaj kruczo-czarny, więc przybliżę mocniej, bardziej bliżej. Dodatkowo ściemniłam teraz ekran, być może lepiej będą się prezentowały kolorki. No i dobra, jak już jestem na palecie, to zrobię kilka przykładowych swatchy, jak się prezentują odcienie. No to dajmy tutaj ten. Jak ten kruczoczarny będzie się sprawdzał. Pod palcem dość mocno zbity się wydaje. Następnie dajmy na to tutaj ten. No i taki przejściowy. O, cyk. Zapraszam. O. Dobra, no to mam cztery pierwsze kolorki, no to myślę, że wytrę paluchy i jeszcze Wam pokażę z cztery inne. W palecie znajduje się 12 kolorków. No i kolejna czwóreczka. Ostrość jest z nami. Przepraszam, tutaj chyba nie wytarłam do końca palucha.
Proszę bardzo. Palety cieni nie testowałam, nie malowałam się nią. Czekałam na dzień, aby zrobić to razem z Wami, ale jeżeli chodzi o pudry, mgłę pudrową od Paese, no to tutaj nie mogłam się oprzeć pokusie i musiałam, po prostu musiałam. Kiedy zobaczyłam w środku, jak wygląda ten puder, musiałam. No cóż, moi drodzy, jest to fantastyczny, no ja kocham, więc ja będę tutaj się bardzo mocno nim podniecać, że tak to ujmę. Jest to puder satynowy, dający piękne, rozświetlone wykończenie. Cały weekend był mój i pudru, i smarowaliśmy się po prostu fantastycznie. Zerknijcie, jak prezentuje się tutaj ostrość. Tutaj na puderek zapraszam. Tak prezentuje się kolorek 11, najjaśniejszy. W dalszej części filmu Wam właśnie opowiem, na jakie sposoby najlepiej aplikować tego typu puder. No i oczywiście pokażę Wam resztę kolorków. I moi drodzy, tytułem wstępu uściślając jeszcze, kto dzisiaj z nami wystąpi ściślej, co? Mowa tutaj o kosmetykach mineralnych Amilie, także polska marka, których jeszcze nie miałam, nie testowałam, ale ogólnie z grupą kosmetyków mineralnych miałam niewiele wspólnego, także jestem mega ciekawa, bo jak wiecie, kosmetyki mineralne to kosmetyki naturalne, które sprawdzą się u większości cer. Także Wam opowiem, bo są 4 rodzaje podkładów, ja mam opcję kryjącą. To fajny kosmetyk teraz na wiosnę, na lato, lżejszy, delikatniejszy, no i połączenie pielęgnacji z makijażem. Tyle nadmieniając na samym początku tytułem wstępu, moi drodzy milusińscy, pragnę gorąco Was zaprosić na dzisiejszy odcinek. Wiecie, kto wystąpi. Myślę, że będzie ciekawie, zaskakująco. No i różnorodnie pod kątem oczu, no bo jedno oko chcę zrobić w smoky, drugie chcę zrobić w stylu glamour. I pragnę jeszcze nadmienić radosną nowinę, że macie minus 15% na zakupy w drogerii Madlen z kodem madziusiowym MAGDAW15. Jeszcze Wam oczywiście wrzucę na dole w opisie, przypomnę w filmie, więc koniec wstępu, zapraszam na odcinek. Moi drodzy, w paletce był list, ulotka. No i tak teraz czytam opis cieni i co tutaj jest ważnego, żebym także Wam przekazała. No i także w ogóle nazwane makijaże to jest Soft Glam oraz Brown Smokey. Także widzę, że myślimy podobnie, a z rzeczy ważnych właśnie przy doborze kolorystyki tej palety brała udział makijażystka Aleksandra Kaj i także tutaj są od niej wskazówki i ona wykonała makijaże do sesji promocyjnej, więc może troszeczkę się zainspiruję. Może nie o tyle odtworzę, bo ja jestem średnia w odtwarzaniu, zawsze dodaję coś więcej od siebie, ale dobra, nie gadając, działając, zapraszam bliżej.
O, tak, cyk. O, do brody, mniej więcej brew broda. No i cóż, moi drodzy, rozpocznę od makijażu glamour, czyli cieniowanie, blendowanie będzie od najjaśniejszego do ciemniejszego, natomiast w smoky będzie to gradient od linii rzęs najciemniejszego do najjaśniejszego, więc biorę pędzle w dłoń, lecimy. Rozpoczynam od cienia wanilia. Aplikuję go w wewnętrznym kąciku, blisko nosa, pod łukiem brwiowym. Następnie wybieram kolorek Coconut. Kładę obok wanilii, przecierając granice. Kolejnym ciemniejszym kolorkiem będzie odcień Coca. On mi się fajnie połączy z tym chłodniejszym coconutem. I analogicznie zacieram granicę pomiędzy i idę w stronę zewnętrznego kącika. Następnie wybieram kolorek Milk Choco, zacieram granicę i dokładam ciemniej, bliżej zewnętrznego kącika. Kolejnym ciemniejszym kolorkiem będzie Brownie i tym odcieniem już delikatnie wyciągam, jakbym chciała narysować kreseczkę. Wracam do puchatego pędzla, którym rozcierałam granice i rozcieram załamanie. Dodatkowo wymieszam kolor latte oraz peach puchatym pędzlem i już pokazuję, co robię. Skontrastuję cieplejszym odcieniem załamanie powieki. Nie byłabym sobą, gdybym nie użyła czarnego cienia, ale zrobię to bardzo ostrożnie i bardzo delikatnie, łącząc ze sobą właśnie wyżej wymieniony czarny. Obok tutaj tego jest to kolor rum. Bardzo delikatnie, ale po prostu chcę ten gradient zachować. No i dobra, lecimy. Bardzo blisko linii rzęs. Smyrkam tylko wręcz, bym powiedziała, bardzo delikatnie. Rozcieram poprzednim cieniem. I zapytacie się, Magdalena, a co z dolną powieką? Zaraz coś wymyślę i nałożę, ale tutaj jeszcze patrzę, rozetrę zewnętrzny kącik, dodam kolorku peach. O. Dolną powiekę przemieszam ze sobą dwa kolorki, połączę ze sobą peach oraz odcień hazelnut. Rozpocznę od ciemniejszego, czyli hazelnut i zewnętrznego kącika.
O, proszę bardzo, pięknie wszedł. Który przecieniuję ciepłym brązem, czyli peach. O. No i tak sobie myślę, że jeżeli chodzi o początek i wewnętrzny kącik, to po prostu rozjaśnię, bo nie o tyle rozświetlę go, tym tutaj kolorkiem wanilia, aby też fajnie nawiązywało to do górnej powieki. Oczko numer 1 gotowe, przechodzę teraz do drugiego i generalnie postaram się także użyć odcieni, których nie używałam w tym oku. Więc rozpocznę od almond kolorku i od dolnej powieki. Wyrysuję ją po długości, po całości. Myślę, że kojarzycie ten styl makijażowy. Forma dla osób mniej doświadczonych, bo łatwo jest zaznaczyć ten szkielet, obrysować po prostu oko. Idziemy, wyciągamy ją ku górze, wracamy, zaznaczamy załamanie powieki. Jest cały czas jeden rozpracowany kolor, nic jeszcze nie dokładałam. Granice rozblendowuję. Następnie tym samym kolorkiem nanoszę cień na ruchomą powiekę, mocniej skupiając się przy linii rzęs, delikatniejszymi ruchami, nakładając cień, rozcieram go ku górze. Widzicie? Mniejszy, precyzyjny pędzelek i kolorek brownie, którym bardzo blisko linii rzęs, bardzo, także w ofiufiu, wzmocnię, wzmacniam linię rzęs. Oczywiście, że dodam odrobinkę czarnego. Granice przecieniuję cieniem latte, aby było jeszcze bardziej miękko. I także tutaj dolne. Bazować wyłącznie na cieniach, ale żeby smoky było smoky, no to brakuje mi tutaj czarnej kredki. W tym oku także zrobiłam jasną linię wodną i także dla kontrastu, żebyście zobaczyli, jak się prezentuje oko z jasną i ciemną linią wodną, ale podpatrzyłam na zdjęciach z sesji, że modelki także mają eyeliner, więc myślałam, że będę oszukiwać, że tutaj zrobię czarną kreskę, ale nie, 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 nie. Więc moi drodzy, na linię wodną leci Czarna kredeczka. Och nie, nie będę płakać, nie będę, nie będę. O, od razu inaczej, co? Chwila wrażliwe oko. Chyba kredka była za twarda, oko zaczęło mi płakać i szybko musiałam poza kamerą działać. Także, moi drodzy, opowiem, co się działo i odprawiło. Otóż wzdłuż linii rzęs i linia wodna zaznaczona na czarno, lekko roztarta. No i analogicznie także górna powieka i przecieniowana została z czarnym oraz cieniem rum. I moi drodzy, dosłownie za chwilkę do Was wracam z makijażem twarzy i kosmetykami mineralnymi, no i pudrem rozświetlającym, jakże fantastycznym. Więc nie może Was zabraknąć Ciebie, Ciebie i Ciebie także. Moi drodzy, mówiłam, że tylko chwilka, także już jestem i tak patrzę sobie w podgląd, w kamerę, w lusterka, jak inaczej twarz się prezentuje, kiedy jest jedno oko takie, drugie takie. <laughs> Tak no, kosmos, co? No ale tak, zasłonię sobie tak i zasłonię tak. No i powiedzcie, które oko, ten soft glam, czy może jednak smoky lepiej się prezentuje i bardziej Wam się podoba. No i też jak inaczej twarz wygląda bez nałożenia podkładu, ale tutaj już przychodzimy i sprytnie właśnie do kolejnego elementu i roli głównej naszego makijażu i kosmetyków mineralnych. Nie czytałam recenzji, bo tak jak Wam wcześniej i niedawno wspominałam, nie lubię się sugerować, ale chciałam się zapoznać z marką, po prostu Amilie, żeby poczytać, zrozumieć koncepcję, wejść bardziej i tym podobne rzeczy. Także, moi drodzy, są to kosmetyki mineralne, naturalne, eko i pozwolę sobie tutaj nadmienić i przeczytać, bo ja myślę, że tak ładnie nie powiem, o co tak w skrócie, o co w tych kosmetykach naturalnych, mineralnych, ekologicznych chodzi. Otóż, moi drodzy, są to kosmetyki, które po pierwsze nie zatykają porów, które po drugie świetnie sprawdzą się u cer problematycznych, u cer alergicznych i wrażliwych. I są to kosmetyki, które w swoim składzie mają wyłącznie czyste pigmenty, minerały w formie proszku, tlenki żelaza, cynku, tytanu, cząsteczki miki. Początkowo były stosowane przez osoby, które miały skórę wrażliwą, bądź które przeszły zabiegi, peelingi, mikrodermabrazję bądź botoks. I zerknęłam sobie jeszcze na stronę, jakie są rodzaje podkładów, bo nie tylko ten jeden ja mam dzisiaj kryjący, ale także, uwaga, jest seria dedykowana cerom suchym, normalnym, o naturalnym wykończeniu odkrycia do średniego do pełnego, matujące do cery tłustej, mieszanej, wykończenie matowe, średnie krycie, wersja satin do cer suchych, normalnych, wykończenie satynowe, odkrycia lekkiego do mocniejszego oraz serię do skór dojrzałych z olejkami jojoba. Do tego typu podkładów najlepiej sprawdzą się pędzle, które są typu kabuki, czyli mocno zbite i Flat topy, czyli ścięte. No i podkład nakładamy ruchami okrężnymi. Wpracowuję podkład minerały w pędzel. No i tym zapraszam. Patrzę się w podgląd, a powinien... Taka podniosła chwila, a mi się rozładowała bateria. Także, moi drodzy, nic nie robiłam poza kamerą, tylko wymieniłam baterię, no i lecę dalej. Proszę bardzo. Powiem Wam, że fajnie to wygląda. Jeszcze troszeczkę tutaj dorzucę. O, przy nosie. Myślałam, że będzie to trudniejsze w obsłudze, ale powiem Wam, że nie jest to trudne. Ładnie to wygląda. Sami zobaczcie. Jest podkład, nie ma podkładu. Przyjdę do Was jeszcze bliżej. Dobra, idę na brodę. Tutaj przy nosie. Wyszedł mi nieprzyjaciel, więc... O! Elegancko! Możemy przypudrować, nie musimy przypudrować, w zależności jakiego efektu oczekujemy. Dobra, słuchajcie, jaram się. Naprawdę się jaram. Ładnie to wygląda. No zerknijcie. Super! Powiem Wam, że trochę podchodziłam sceptycznie i lekko się obawiałam, że może gdzieś mi się porobią prześwity, plamy czy coś w tym stylu, ale zobaczcie, jakie piękne jest wykończenie, jakie równomierne rozłożenie i jak naprawdę ładnie podkład wygląda na skórze. Puder, ale podkład. Miodzio. Dobra, lecę na drugą stronę. Przyjdę do Was bliżej może jeszcze, żebyście zobaczyli, jak to się prezentuje. Podoba mnie się. Tu miałam takie dzisiaj czerwone, pewnie zauważyliście, więc zobaczcie, co się dzieje. Abracadabra to czary i magia. Było czerwone, nie ma czerwonego. Miodzio. Moi drodzy, przechodzimy wreszcie do gwiazdy dzisiejszego odcinka, czyli mgły pudrowej od Paese. Już Wam pokazuję odcienie i już Wam opowiadam o zastosowaniu pudru, jak możemy go używać. Otóż jest to rekomendacja od Paese. Sposób numer 1. Nałóż puder na całą twarz pędzlem. Efekt wygładzona i promienna cera, więc ja się długo nie będę zastanawiać, tylko lecę i ja to poczynię. Drugi sposób, w międzyczasie, kiedy będę otwierać opakowanie i tutaj Was zabawiać i opowiadać, drugi sposób to nałóż mgłę punktowo zamiast klasycznego rozświetlacza. Efekt pięknie podkreślone punkty światła, fantastycznie opisane, nieprawdaż? No i sposób numer 3 zostawię Wam w tajemnicy na razie i już jak otworzyłam, przechodzę do nałożenia pudru. Biorę duży, zamaszysty pędzel i zapraszam, omiatam całą twarz.
Widać efekt, nieprawdaż? Fantastyczny. Jest to, uważam, totalny must have i uważam również, że będzie to hit nad hity. Tak. Tak, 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 tak. Ta satyna jest tak wyważona, że ten efekt jest bardzo subtelny, promienny, zdrowy, delikatny, fantastyczny. Także myślę, że ja tutaj dłużej nie muszę opowiadać więcej na temat tego pudru, bo naprawdę jest wielkie wow i jest miłość naprawdę od pierwszego użycia. A jeszcze słuchajcie, co do samego Paese, co mówi i pisze o pudrze. Zapraszam. Lekki jak mgła puder o aksamitnie miękkiej formule. Poprawia wygląd skóry, zapewniając niezwykle subtelny efekt rozświetlenia i wygładzenia. Dodatek olejowego ekstraktu z 7 kwiatów, tutaj ważne, jaśmin, peonia, wiśnia, neroli, lawenda, bez róża, zapewnia odczucie nawilżonej i gładkiej skóry. Ujednolica koloryt cery, nadając jej zdrowy, promienny wygląd. Bestseller w nowej, ultra lekkiej formule. Wszystko się zgadza, pod tym się podpisuję, jest ewidentny sztos i petarda. Więc moi drodzy, nie pozostaje mi nic innego, jak pokazanie Wam kolorków tego pudru, więc już odpakowuję i pokazuję. Tak, moi drodzy, prezentują się odcienie. Kolor 11 jest to Light Beige, 12 Natural Beige oraz 13 Golden Beige. Co do trzeciego sposobu, który zatrzymałam sobie na później, to uwaga, uwaga, nałóż mgłę w odcieniu Golden Beige punktowo zamiast tradycyjnego bronzera, efekt cera z efektem pięknej, słonecznej opalenizny. No i dobra, mowa tutaj o tym ostatnim kolorku. Powiem Wam, że nie wiem, czy on dla mnie nie jest troszeczkę zbyt ciepły, ale dobra. Zobaczmy, przetestujemy. Zrobię to bardzo, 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 bardzo delikatnie, w razie czego, żeby dołożyć jeszcze troszeczkę chłodniejszego bronzera. No ale dobra, w sumie nie głupio. Ależ ja dzisiaj będę miała piękną, rozświetloną, zdrową i promienną cerę. Fantastycznie. No dobra, powiem Wam, nie głupio. Drogie Paese, wnioskuję, jeżeli ktoś mnie ogląda z zarządu, z osób z marketingu albo osób kreatywnych, które tworzą kosmetyki, to ja mam ogromną prośbę. Rewelacyjne pudry, fantastyczne rozświetlacze z serii Selfie, tak samo bronzery. Gdzie są róże, ja się pytam. Więc jakby ktoś może wpadł na pomysł, ja delikatnie sugeruję, żeby coś podobnego stworzyć z różami, no to będzie sztos, bronzery sztos, rozświetlacze sztos, no i właśnie te róże jakby gdzieś się pojawiły na wiosnę, byłoby fantastico. Jak już wywołałam ten róż, no to pora nałożyć na pucie. Moi drodzy, także mineralny, no i Na razie delikatnie, no bo mówię, nie wiem, jak się trochę obchodzić. No i na uśmiechu. Można więcej? Chyba można, co? Zerknę w lusterko, bo tak boję się, żeby nie przesadzić. Oleż po prostu śliczny odcień. No wiosna radosna, bez kitu. Patrzcie, zerknijcie. No miodzio. Nie wspomniałam różyk w odcieniu. I już szykuję się na rozświetlacz, także mineralny. Miotełką szczyty kości policzkowych. Huhu. Ja wiem, że dzisiejszy makijaż jest dość mocno rozświetlający, ale myślę, że większość osób się ze mną zgodzi, że rozświetlacza nigdy za wiele, także jeszcze nad łukiem brwiowym. Fantastycznie, nieprawdaż? Powiem Wam nieskromnie, że bardzo mi się podoba wykończenie dzisiejszego makijażu. Chodzi mi po prostu o to rozświetlenie i satynę na twarzy. Rewelacja. Po prostu kocham. Dobra. O, tutaj. Aby zachować równowagę, czyli matowe oko, zrobiłam matowe usta, no bo reszta twarzy jakże elegancko rozświetlona. No i moi drodzy, zadaję pytanie, proszę dawać znać, które oko. Czy Smokey? Czy może jednak soft glam? Więc czekam na Wasze komentarze. I powiem Wam tak, bo już przyszedł czas na podsumowanie. Cały makijaż już skończony i gotowy. Zacznę od pudrów, bo uważam, że jest to totalny must have. Śmiało mogę powiedzieć i rzec, że są to moje ulubione pudry, z którymi się nie będę rozstawać. Fantastyczne, fantastyczne. Satyna subtelna, delikatna, nienachalna, delikatne wygładzenie, no po prostu ekstra. Ten efekt nie jest, nie wiem, no nawet jakby to ująć, to nie jest opcja przerysowana, wiecie, że jak są pudry czasami rozświetlające i jest ta kula dyskotekowa. Nie, nie, nie. Nie trzeba wcześniej dawać pudru matowego, utrwalającego, żeby stłumić ten efekt. Ja wiem, że to głupio brzmi, że chcemy mieć coś rozświetlającego, ale tłumimy, bo chodzi o to wyważenie, żeby to wyglądało dość naturalnie i ładnie, po prostu. No i ta skóra wygląda fantastycznie, zdrowo, promiennie, ale no już o tym wspomniałam wcześniej, ale podtrzymuję, bo jaram się mocno. Co do minerałów, bo dziś to był mój pierwszy raz, chociaż z drugiej strony przypominam sobie, że niedawno używałam różu, który był różem mineralnym, ale podkładu nie używałam wcześniej, także uważam także ten efekt za bardzo fantastyczny i udany i na pewno wrócę do tego produktu, bo mega mi się podoba wykończenie na twarzy. Co do, moi drodzy, Cieni. Już poddałam pytanie, które oko lepsze i ładniejsze. Jest to paleta neutralnych, matowych odcieni, ładnie się ze sobą łączących, uzupełniających, zarówno w kolorystyce neutralnej, ciepłej, chłodniejszej. Fajnie się ze sobą kolory blendują, mieszają. No i pokazałam Wam, <laughs> myślałam, że coś mi się w oknie rusza, a to od rusztowania po prostu faluje. Dobra, nieważne. Otóż wracając, pokazałam Wam właśnie, jak ładnie budować gradient, jak ładnie wyblendować ze sobą cienie, no i właśnie jak to oko podkreślić, żeby było charakterne i konkretne. Także moi drodzy, tak się jeszcze może zaczeszę, zrobię foty. I moi drodzy, dzisiejszy odcinek nagrałam z ogromną przyjemnością i satysfakcją z efektu końcowego. Także dziękuję Wam za dziś i jeżeli się zastanawiacie może nad jakimiś kosmetykami, albo czy warto, czy nie warto, to myślę, że skusi Was dodatkowo mój kod rabatowy. Przypominam, minus 15% na zakupy w Madlen. Kod, uwaga, wybrzmiewa Magda W15. Oczywiście jeszcze Wam napiszę. Także dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Koniecznie dajcie znać, jak nowa długość włosów, no i które oko bardziej Wam się podoba. Także żegnam się, do zobaczenia, do następnego. Mua!